Siema, jestem Paweł i to jest kolejny odcinek na tym kanale, ale to jest dzisiejszy prank. Tak, dzisiaj będziemy robić pranki na solo. Będziemy prankować ludzi tym, że zmienię nazwę na... I zobaczymy, sami widzicie, na Smile X i zobaczymy, jak ludzie będą reagować. Więc zagramy sobie pierwszy meczek. Jaka mapka? To bardziej na blisko, to weźmiemy szelkę, którą prawie nie gram. Weźmiemy sobie szok bitewny, albo lepszy będzie blaster. I zagramy sobie solo i zobaczymy, czy ludzie będą się kręcić. Jeśli dobijecie nie pod tym, tylko pod poprzednim odcinkiem 20 łapek, to pamiętajcie, że nagrywam poradnik, jak zgrać oto ten prywatny serwer. I zaraz w tym odcinku pokażę wam klub, w którym będziecie mogli ten znaleźć i mnie dodać. Jak widzicie, jak pobierzecie, czasami bywa i tak, że nie chcę wam wejść na grę, więc będę klikał, aż mi wejdzie i się widzimy, jak będę już na rozgrywce. Jak widzicie, już wchodzę na rozgrywkę, czyli na meczyk. To ten akurat Brawl Stars, czyli prywatny serwer, jest na wcześniejszej aktualizacji, ale Mr. P są wszystkie legendy, jakie były dotychczas. Tylko nie ma Jackie jako jedynej postaci. Nie złapał mnie i z tego się bardzo cieszę. Dawid, o, patrzcie, pierwszy się ten nabrał. Chyba on chce na serio teama. Ale patrzcie, pierwszy się nabrał. Mamy pierwszego sprankowanego. Nie sądziłem, że jeszcze w pierwszej rundzie się uda kogoś sprankować. Ale bardzo się cieszę, bo koleś mi nie zepsuł filmu, że tak powiem, że nikogo nie sprankuje, <laughs> ale udało się sprankować pierwszą osobę. Nie wiem, czy ktoś jeszcze się sprankuje. Tu jest ten Dawid, który właśnie padł. Tam jest Brock, więc nawet nie podchodzę. Mamy wielkie starcie z Max.
Ja bym do niej najchętniej nie podchodził, bo ona straszy tymi 10 kołami. Znaczy 10 tymi cukierkami. 10. Dobra, teraz ją nawalamy. Udało się. Mamy winka w pierwszej rundce. Sorry za to skrzekotanie. No i widzimy się już, jak będziemy w kolejnej rundce. Dobra, my już jesteśmy na kolejnej rozgryweczce. Spróbujemy sprankować jeszcze jedną osobę i to by będzie na tyle w tym odcineczku. To jest Leon tam jest, tam jest kruk. Patrz, kręci się tamten. Ten niżej się kręcił. Ja się boję trochę tu wchodzić. Same Leony, a Leonem nie chcę grać, bo mam na 35 randze. I jeszcze raz wam powtarzam, to nie jest Brawl Stars, to jest prywatny serwer do gry Brawl Stars i nie musicie mieć żadnego Brawl Starsa, żeby go pobrać. Ja nagram poradnik, jak po poprzednim odcinkiem będzie 20 łapek, tak jak jest w opisie w poprzednim odcinku. Sobie nadróbcie, jeśli nie obejrzeliście. I standardowo, taka informacja dla was, jeśli macie czerwony przycisk tam na dole, to kliknijcie go, aby stał się szary i jeszcze dodatkowo dzwoneczek, bo wtedy to nie działa. Dobra, padamy tu. No niestety, było blisko, ale jeszcze strefa nas dojechała. Więc w tej rundzie nikt się nie sprankował, ale jedna osoba się sprankowała. Otwórzmy sobie 10 big boxów i to będzie na tyle. I jeszcze pokażę wam klub. Tak nie ma co dropić, więc otworzymy je sobie szybko. Bo sami wiecie, że mam wszystkich zadymiarzy. A, i tu macie klub. Tak. Zapraszam. Jak będzie, tak jak mówię, 20 łapek po poprzednim filmie. Nagrywam dla was poradnik. Jeszcze sobie zmieńmy na skinka fajnego. To na razie. Cześć. Cześć i czołem.